Tak, moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Urbex Projekt. Słuchajcie, co Wam dzisiaj pokażę. Ogólnie znajdujemy się w miejscowości Mława i nie wiem, czy słyszeliście, ale znajduje się tutaj dość spory kompleks, opuszczony kompleks fabryki, w której produkowano cegły. Oczywiście jest to cegielnia. Obiekt, który powstał już przed II wojną światową i już w tamtym okresie produkowano tutaj cegły na szeroką skalę. Jak sami widzicie, dzisiaj jest to postapokaliptyczny, można powiedzieć, krajobraz. Mam nadzieję, że nic mi dzisiaj na głowę nie spadnie. Możecie zobaczyć, mamy tutaj również ogromny, może nie ogromny, ale dosyć wysoki komin. Oczywiście nie jestem na tyle niepoważny, aby na niego wchodzić. Ale dobra, ten budynek sobie darujemy. Przejdziemy sobie do kolejnego, większego obiektu. Wewnątrz zapewne jest dosyć ciemno i prawdopodobnie <clears throat> będziecie słabo widzieli to, co ja widzę, bo moje oczy na pewno widzą lepiej niż kamera. Ale dobra, zobaczymy. Oczywiście uważamy pod nogi, abyśmy nigdzie nie wpadli. No i dobra, mamy jeden z budynków. Oczywiście, jak sami możecie zobaczyć, mamy tutaj miejsca, w których przechowywane były prawdopodobnie już gotowe wyroby. I w miejscu tym zapewne się wszystko suszyło. Jestem wręcz o tym przekonany, że tak było.
Dlaczego ten obiekt upadł? Nie jestem wam w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ale podejrzewam, że było z tym również tak samo jak z innymi obiektami, które upadały albo w trakcie II wojny, albo po wojnie. Myślę, że wszędzie dookoła jest to samo, dlatego przejdziemy sobie dalej. <clears throat> Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Tam, gdzie oczywiście się uda, postaram się wejść do góry. Oczywiście pamiętajcie, że jestem tutaj sam i nie chciałbym ryzykować po prostu tego, że spadnę po prostu i się połamnę. Nie będę miał jak wrócić do domu. Ta konstrukcja tutaj jest dosyć ciekawa. Zapewne było tutaj jakieś zadaszenie. Niestety wszystko się już sypie. Chciałbym z tej strony oczywiście pozdrowić kanał Biegam po wsi, jak i również kanał Kombinat. Oczywiście mamy tutaj jeszcze jeden obiekt, ale wierzyć mi się nie chce, że jest to już wszystko. Tak więc chyba wejdziemy do góry i zobaczymy, czy znajdują się tu jeszcze jakieś pozostałości. Powiem wam szczerze, że jest tutaj dosyć miękko pod moimi nogami. Mam nadzieję, że nic się tutaj dzisiaj nie zarwie. Tu nawet rosną <laughs> dzikie jabłka, nie wiem, czy to widzicie. A tu są te miejsca, które widzieliście z dołu, gdzie suszyły się najprawdopodobniej cegły.
Moi drodzy, tak to się przedstawia. Jest tu niezwykle gorąco. Coś czuję, że trzeba będzie chyba udać się do tego obiektu. Ale nie chce mi się wierzyć, że to już wszystko. Niemożliwe. Przecież tutaj było, z tego co widziałem na zdjęciach, o wiele więcej miejsc. A może to nie jest to miejsce? Z tamtej strony przyszliśmy. Tak więc no nie mam pojęcia, czy to już by było wszystko na chwilę obecną. Myślę, że trzeba będzie po prostu odpalić drona i rozejrzeć się po okolicy. Dosyć ciekawy obiekt. Słuchajcie, z tego co mi wiadomo, to w miejscu tym zginęło dosyć sporo pracowników. Oczywiście mówimy tutaj o czasach. Mówimy tu o czasach, kiedy obiekt normalnie funkcjonował.
Jest niezwykle gorąco, tak więc musimy sobie jakoś radzić. Co jakiś czas pić wodę. Oczywiście picie wody jest najważniejsze, aby się nie odwodnić. Dobra, przejdźmy sobie dalej. A może po prostu pozostałe obiekty zostały już wyburzone. Tutaj widzę już wyjście z tego zakładu. A więc może to nie ta cegielnia. Dobra, myślę, że trzeba wrócić, podnieść drona i zobaczyć, jak to wygląda z powietrza.
Słuchajcie, znajdujemy się wewnątrz pieca, w którym wypalano cegły. Tak więc posłużymy się latarką. Okej. Fajnie to wygląda. Zobaczcie. To tutaj wypalano cegły, w tym miejscu. Nie wiem, na jakiej zasadzie się to odbywało, ale klimat jest naprawdę niesamowity. Zobaczcie, mamy nawet piłkę lekarską albo do siatki. Ktoś tu pozostawił części telewizora. Mamy również jakby starą budę albo karmnik. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Słuchajcie, tu się znajdują otwory. Teraz one są już po prostu pozapychane. Ale na pewno spełniały jakąś rolę. Oczywiście to jest sytuacja analogiczna do poprzedniego korytarza. Zobaczmy, jak to wygląda z tej strony.
Oczywiście z tej strony widzicie jeszcze pozostałe miejsca, gdzie przechowywano już po prostu chyba wypalone cegły. A tutaj do góry, na ten piec, prawdopodobnie dałoby się wejść. Widać, mamy tutaj linkę, po której ktoś próbował wspiąć się do góry. Powiem wam, że klimat jest nawet, nawet spoko. Tu jeszcze rzucimy sobie okiem na te miejsca, w których składowano już chyba wysuszone cegły. Nie no, fajnie to wygląda. Taki postapokaliptyczny klimat. Bardzo ciekawa sprawa. Okej, moi drodzy. Mam nadzieję, że mimo iż zbyt wiele nie było tutaj do pokazania, to taki postapokaliptyczny klimat również wam się podoba. Mamy również tutaj oczywiście inne budynki, w których nic oczywiście nie ma. Mamy również stację trafo. Zobaczcie, jak staro ona wygląda. Tu jeszcze możecie zobaczyć jakieś stare symbole wymalowane, także no powiem wam szczerze, ciężko mi cokolwiek powiedzieć na temat tego miejsca. Jak widzicie, są tu tylko drabinki, po których można wejść wyżej. Ale ja sobie podaruję. Jest, kurczę, naprawdę gorąco, 30 stopni. Ja to mam jakiegoś pecha, że zawsze, zawsze jak wybieram się na jakieś dłuższe eksploracje, to temperatury są wysokie. No ale cieszmy się tym, że jest ciepło. Za chwilkę przyjdzie zima i tyle będzie dobrego ze słońca. Dobra, moi drodzy, ja w tym momencie się z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Możecie zasubskrybować ten kanał, jeżeli wam się podoba. Możecie zostać moimi patronami i oczywiście patronów pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy mnie oglądają. No i co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!